Tym razem moje zadanie to przypisanie wartości do kodów S A P. Wartości znajdują się w tej liście i jak widać one są przypisane do kodów P M. Więc muszę wiedzieć, który kod S A P odpowiada któremu kodowi P M. I w tego typu sytuacjach potrzebne jest zawsze mapowanie, czyli dodatkowa lista, dodatkowa tablica, która mówi nam, że dany kod z jednego systemu odpowiada kodowi z innego systemu. I tu w środku mam właśnie taką listę, w której mam informację, że kod S A P, S A P na przykład szesnaście dziesięć odpowiada kodowi P M szesnaście sześćdziesiąt siedem. Jak to wyszukiwanie będzie działało? Więc jeżeli będę chciał wyszukać wartości dla kodu S A P szesnaście dziesięć, to najpierw wyszukam tego kodu w tej tablicy. Excel przeszuka tę tablicę, znajdzie ten kod, on jest tu, pobierze odpowiednik, czyli kod do innego systemu, także tę wartość i tej wartości wyszukamy z kolei w tej tablicy. Oczywiście po znalezieniu pobierzemy wartość, która jest przy tym kodzie, czyli tę pozycję i tę pozycję wpiszemy jako wynik końcowy w pole wartość. Do dzieła, zabawmy się z tym wyszukiwaniem. Oczywiście, e, można tutaj użyć wielu różnych funkcji. Ja skorzystam z klasyka, czyli z wyszukaj pionowo. W tej funkcji powiem, aby wyszukiwaną wartością był ten kod, obok którego się znajduje, średnik. Będę tego kodu szukał oczywiście w tej tablicy, która mapuje mi kody S A P na kody P M. Blokuję zakres, który zaznaczyłem, średnik dwa, aby powiedzieć Excelowi, że chcę pobierać wartości z drugiej kolumny w tej zaznaczonej tablicy, średnik zero, aby robić dopasowanie dokładne. Zamykam nawias, jeżeli zatwierdzę tę formułę i skopiuję ją do samego końca w dół, to w ten sposób mam przypisane odpowiedniki, czyli kody P M przypisane do kodów S A P. I teraz powiem Excelowi, aby tych wartości właśnie w-, w-, szukał w tej tablicy tutaj. Więc wchodzę do pierwszej z tych formuł, ustawiam się na samym początku i użyję ponownie funkcji wyszukaj kropka pionowo. Szukaną wartością dla tej funkcji będzie ta wcześniejsza formuła, którą napisałem. Ustawiam się na samym końcu, naciskam średnik i teraz tego kodu P M będę chciał oczywiście wyszukiwać w tej tablicy, gdzie są te kody P M i przypisane do nich wartości. Oczywiście blokuję zakres tej tablicy, średnik dwa, aby, za-, aby powiedzieć tej funkcji, że z drugiej kolumny będę pobierał wartości, średnik zero, aby robić dopasowanie dokładne. Zamykam nawias, klikam Enter i kopiuję tę formułę do samego końca w dół. Pięknie działa. W tego typu wyszukiwaniach zawsze powinieneś mieć, e, tablicę, która będzie mapowała numery z jednego systemu na numery z drugiego systemu i tutaj właśnie taką tablicę wykorzystuję w tym wyszukiwaniu.